Cześć. Wiosenny przegląd w leśnym ogrodzie jadalnym. Co żyje, co się przebudziło, a co może jeszcze trzeba poczekać, albo się wcale nie przebudzi. Cedrzyniec kalifornijski, kolor wskazuje na to, że będzie żył, aczkolwiek jeszcze świeżych przyrostów nie widać. W jednego trzymałem w mieszkaniu całą zimę, to w mieszkaniu na parapecie już ma świeże tegoroczne przyrosty. Oliwnik baldaszkowaty, posadzony żywy, ciągle żywy. Tutaj tak samo. I tu również nawet są pąki kwiatowe. Dąb wielkoowocowy zbudził się, są przyrosty. W tym roku chcę iść na trzy główne pędy. Trzeba będzie to skorygować w przyszłości, jak się trochę bardziej liście rozwinie. I znowu oliwnik, glediczia. Wszystkie pączki się budzą. Ona została dość radykalnie ścięta do transportu, gdyż była już okazałym drzewem. I będzie dalej przycinana na ściółkę. Tu oliwnik również z pączkami kwiatowymi i z pluskwiakami. Dąb biały zbudził się na wierzchołku. Niżej nie widać, żeby gdzieś startował, ale sam wierzchołek wystarczy. Oliwniki, glediczia również startuje. Oliwnik. I tutaj dąb biały. W takim razie korekcja poprzedni to był również dąb wielkoowocowy. Zbudził się na wszystkich wierzchołkach. Zasiew pigwowca jeszcze nie widać, żeby coś kiełkowało. Czereśnia po tygodniu od posadzenia. Pączki ciągle żywe. Zasiew pigwowca.
Czereśnia mocniej wybudzona, solidnie podlana. Wszystkie trzy solidnie podlane. Tutaj w kasztanach jadalnych i orzechach czarnych nic na razie nie widać. I morwa wybudziła się na niektórych wierzchołkach. Również na niższych gałęziach startuje. Przechodzimy do kolejnej morwy, która chyba nie miała tyle szczęścia. On była taka karłowata, to nie to, że ją coś zjadło. Na ten moment nie widać, żeby się budziła na żadnej wysokości. Możliwe, że miała za mały korzeń i nie przetrwała. Tutaj kasztanek ładnie się wybudził. Już jest jakieś pod 10 centymetrów razem z liściem przyrostu. A za nim na drugim planie amorfa. Widać drobniutkie pączki, które się zaczynają otwierać. Nie na końcach pędów, ale przy głównym pędzie. Nie wiem, czy to na kamerze jest widoczne. Będzie żyła. Kalina kanadyjska. Od dawna widać, że ma się dobrze. Już nawet straciła swój największy urok przebarwionych liści. Idzie w zieleń. Jest już tegoroczny przyrost. I tutaj oliwniki. Wszystkie nadal żywe. Palecznik chiński. Startuje z ziemi świeży pęd. Zeszłoroczny pęd nie przeżył. Rok straty, ale na plus, że żyje. Tu oliwniki bez komentarza, tak samo jak poprzednie. I tu jest kolejny palecznik chiński. Ten startuje na dwa pędy od ziemi. Zeszłoroczny pęd, dwa pędy nie przeżyły. Wszędzie je lepiej na zimę zasłaniać, bo widać, młodziaki nie dają rady na polskich zimach.
I tu jest tak zwany pieprz syczuański, jedna z odmian. Co do tego mam największe obawy. Widzę, że od połowy w górę już się nie wybudzi. Pytanie, czy wystartuje dziś z dołu. Na ten moment chyba nic na to nie wskazuje, ale damy mu jeszcze czas. On jest z trochę cieplejszego klimatu. I tu jest krzyżówka dębu. Krzaczasto ma rosnąć. Wybudza się niekoniecznie ze szczytowych pędów. Gdzieś tam trochę niżej, trochę obok. Ale będzie żył. Kolejny cedrzyniec kalifornijski. Nie jest jadalny, ale ma być zaporą od wiatru. Chyba najlepiej się ma ze wszystkich sztuk. Najwięcej zieleni. Świeżych przyrostów jeszcze nie widać. I tutaj dwie kłókoczki południowe. I co ciekawe, ta już kwitnie. Wcześnie startuje z pąków szczytowych i również niżej. Ta podobnie, tyle że bez kwiatów. I ostatni cedrzyniec również trzyma zieleń, będzie rósł. Tu jest kolejny pieprz syczuański i te górne gałęzie nie ma śladu życia, ale jak zjedziemy parę pięter niżej, to widać, że na tej bocznej gałęzi budzą się pączki liściowe i będzie ta gałąź żyła, co powoduje jakąś krzaczastą formę wzrostu. Straciłem cały pionowy przewodnik wyprowadzony. No nic, zobaczymy co dalej. Teraz przechodzimy do wiosennych nasadzeń. Kasztany jadalne budzą się na całej wysokości.
To również startuje na szczycie. Ostatnia porcja oliwników, najdrobniejsze sztuki. Kolejny kasztan jadalny, ten ze szczytu nie wystartował. Trochę niżej, ale ok. Ten niższy zostanie wyprowadzony na przewodnik. Jabłoń rajska. Ona już miała listki w momencie wsadzenia. To było jakieś 3 tygodnie temu. Już tu jakieś uszkodzenia na liściach, coś podjada. Kolejna rajska jabłoń. Też ze szczytu rośnie. I tu jest bardzo słaby dereń kołsa. Widać, że startuje, ale coś słabo ma. 3-4. Nie wiem, czy coś z niego będzie. Ma jeszcze szansę się pokazać. Tu jest kolejny kasztan jadalny. Startuje od szczytu na plus. Dużo witalności zachowały te kasztany, że są w stanie teraz tyle liści wytworzyć. Tu jest najokazalszy dereń kołsa. Co ciekawe, te derenie, siewki z nasion, tak samo jak i te w wygrodzeniu, mają inny odcień liścia. Brak takiego czerwonego zabarwienia w nich. To z siewkami może się okazać, że to są jakieś krzyżówki jednak, a nie czyste derenie, o których mówię. Mały kasztanek, ale też jest bogactwo liścia, rośnie ze wszystkich możliwych pąków. Z tym dereniem też wszystko ok. Ten kasztan też wystartował.
I tu jest czereśnia, która ma żywe pączki. Nie widać jeszcze, żeby się budziła. Ona ma sporo korzenia do zregenerowania. Powinno coś z tego być. Jaszczurki uciekają pod nogami. I dalej monotonia kasztana jadalnego. Szczytowy pąk. Malutki. Może będzie jeszcze rósł. Wtedy zostanie dolne, trzeba będzie ogłowić. I tutaj ostatnia z rajskich jabłoni. Też trzeba będzie pomyśleć, jak ją wyprowadzić wyżej. Kasztan też startuje ze wszystkich pąków. Tu jest szczepiona jabłoń starej odmiany. Ładnie rośnie. Kolejny kasztan. Lekko pochylony, jeszcze to będzie do skorygowania. I jabłoń starej odmiany. Coś troszkę już z liśćmi pofalowane. A ten kasztan nie wystartował z pąku szczytowego. Jest połamany ze Siewka jabłoni. O, w takiej średniej formie, ale okej. Tu jest ciekawostka, niespodzianka. Myślałem, że wsadzam kasztana jadalnego, ale to byłby jedyny kasztan, który się nie zbudził. Jak się otworzy, a ma żywe pąki, to sprawdzimy, zobaczymy, co to jest i czy to pasuje do tego miejsca. Bo to chyba nie zanosi się na kasztana.
I tu też siewka jabłoni. Można zaobserwować, ile leni marcowych, takich latających owadów siedzi. Prawdopodobnie soki pije z tej jabłonki. I przechodzimy do ostatniego obsadzonego rzędu. Tu również siewka jabłoni startuje od góry, więc jest ok. Ostatni kasztan jadalny w najniższym, teoretycznie najżyźniejszym, najwilgotniejszym miejscu. Malutki, ale warunki pozwolą mu nadrobić. O, tu też lenie marcowe siedzą. I to jest kielichowiec. Gdzieś się chyba nawet dopatrzyłem. Tak, jest pąk kwiatowy. On był strasznie wysoki, został skrócony do transportu. Teraz musi startować od nowa. I tu jest jeszcze jabłoń. Siewka. Pomiędzy wychodzi łubin trwały. Jakieś szlachetne krwawniki też są wsadzone. I to by było na tyle. Dość optymistyczny obraz się rysuje. Większość rzeczy się zbudziła. Teraz ważne jest, żeby dorobiły korzeń liści, żeby była zachowana równowaga. Te rzeczy sadzone na wiosnę mają trochę zredukowaną bryłę korzeniową. To by było na tyle. Dzięki. Cześć.